Międzynarodowy gołębnik W G Kuźnica znajduje się w sercu Jury Krakowsko-Częstochowskiej w miasteczku Lgota Murowana i graniczy z Parkiem Krajobrazowym Orlich Gniazd. Nazwa parku wzięła się od zamków budowanych na trudno dostępnych wzniesieniach pośród skał wapiennych. Jest to świetne miejsce na wypoczynek o dużych walorach turystycznych. W niedalekiej odległości od tych urokliwych terenów mieści się wspólny gołębnik Kuźnica. Na temat W G Kuźnica i jego organizacji opowie nam jego właściciel Bartosz Morel.
Znajdujemy się na terenie W G Kuźnica. Jest to międzynarodowa impreza, która zrzesza hodowców na ten moment z około dwudziestu krajów. Na przyszłość chcemy się rozrastać. Za nami w tle gołębnik, który, z którego, w którym zbieramy gołębie. Cały gołębnik ma tysiąc siedemset pięćdziesiąt miejsc, natomiast planujemy przyjmować nie więcej niż tysiąc dwieście do tysiąc dwieście pięćdziesiąt gołębi do tego gołębnika, tak żeby miały dużo świeżego powietrza i dobry mikro-, mikroklimat w gołębniku. Z gołębiami zajmuję się ja osobiście i Krystian Nowak, nasz loft manager, oraz osoby postronne, które czyszczą, sprzątają, kierowcy, którzy z gołębiami jeżdżą. Gołębie w tym roku były karmione, będą karmione w przyszłości, mam nadzieję, karmami firmy Bayers. Głównym sponsorem suplementów diety jest firma Reinfried z Niemiec. Pobocznymi sponsorami jest firma Henk de Weert, Belgica de Weert z Holandii, który także jest lekarzem weterynarii i dogląda zdrowia na naszym gołębniku.
Also normal, they are in very good condition. So I can uh, recommend everybody to send good pigeons here because this is a beautiful race.
Kolejnym lekarzem weterynarii, który z nami współpracuje, jest Raf Herbot z Belgii. Ufundował też część suplementów diety z, ze swojego asortymentu z firmy Herbovet oraz Herbots Animal Products.
And I think uh, uh, I was uh, very impressed here in this One Loft race. I see a lot of One Loft race, but uh, healthy like this, it's very good.
Dodatkowo sponsorami jest firma Ropa B oraz Odrzutowe Gołębie, główny przedstawiciel na Polskę, bracia Sławek. Wspiera nas także firma Lubisan, producent środka do dezynfekcji gołębników, oraz firma Wydex Japa Kohorna, która ufundowała krople Yellow Drops. Razem ze sponsorami, z całą ekipą staramy się, aby nasze przedsięwzięcie było jednym z najlepszych w Polsce, w Europie, a nawet na całym świecie. Jak Państwo jeszcze mogą zauważyć, wszystko ciągle rozbudowujemy i, i, i myślę, że jeszcze najbliższe dwa trzy sezony będziemy starali się infrastrukturę tutaj polepszyć, wybudować lepsze parkingi. E, mamy w planach budowę gołębnika do odbywania kwarantanny gołębi z Australii oraz krajów e, azjatyckich, z których też mamy zgłoszenia i chętnych do udziału. Dodatkowo jeszcze zapomniałem wspomnieć, że naszym lekarzem weterynarii, który na miejscu się zajmuje hodowlą, jest Damian Kotela, czyli klinika Dawet z Zawiercia. Na przyszły rok na pewno już planujemy troszkę zmian w regulaminie. Pula nagród z roku na rok, mamy nadzieję, będzie rosła, przy raczej nie zwiększaniu liczby przyjmowanych gołębi, a bardziej podwyższając opłatę wpisową. Procent nagród do procentu jakby zarobku naszego będzie dużo, z roku na rok coraz bardziej powiększany. Na przyszły rok dwa tysiące szesnasty planujemy, aby pula nagród wyniosła, wynosiła czterysta tysięcy złotych, czyli sto tysięcy euro. I tak, aby pierwszy gołąb wygrywał dwadzieścia pięć tysięcy euro, czyli sto tysięcy złotych z finału. Mamy kontrakt podpisany z Pipą od dwa tysiące piętnastego roku na aukcję dwudziestu najlepszych gołębi z finału i do dwudziestu dodatkowo wybranych gołębi. Mamy nadzieję, że panowie Giselbrecht z Pipy będą zadowoleni z jakości naszych gołębi i, i utrzymamy ten kontrakt na najbliższe lata. Jesteśmy jedynym gołębnikiem w Polsce, który może się tym poszczycić i jednym z bardzo nielicznych na całym świecie. No liczymy, że jest to też dodatkowy bodziec motywujący hodowców do uczestniczenia w naszych zawodach, aby swoje gołębie mogli pokazać na tym portalu, co nie jest dane każdemu na świecie.
Co jeszcze o naszym W G? No, kabinę transportową mamy z firmy Geraldy. Jest to kabina o pojemności tysiąc pięćset gołębi. Natomiast no, też nie, nie będzie w całości wykorzystywana. Uważamy, że im więcej miejsca czy w gołębniku, czy w kabinie, tym lepiej. Dodatkowo na przyszły rok planujemy jeszcze przebudowę jednego z samochodów na mniejszą kabinkę na, na około pięćset sześćset gołębi. Chcielibyśmy w przyszłości trenować gołębie w małych grupach po około sto dwieście sztuk, robić kilka treningów zaraz po kwarantannie, które, które będą miały na celu nauczenie gołębi, aby uniknąć dużych strat w sezonie, w ciężkich sezonach zwłaszcza, bo gdy sezon jest łatwy i wszystko idzie dobrze, to jest dobrze, ale gdy jest taki sezon jak na przykład ten bardzo ciężki, to wiadomo, trzeba wyciągać wnioski, uczyć się i poprawiać tak, żeby w przyszłości takich problemów nie było. Jeśli chodzi jeszcze o gołębnik i jego funkcjonalność, z tyłu za nami jest gołębnik, dostaję wiele pytań, jak gołębie są oblatywane. Są dostawiane dwie duże woliery do każdego boksu, każdy pod które gołębie mogą wychodzić do woli przez dwa trzy tygodnie. Po dwóch, trzech tygodniach gołębie są wypuszczane na wolne obloty, każdorazowo po jednym boksie. Na, dopiero po, jak gołębie wszystkie są oblatane, wszystkie boksy łączymy w jedność razem i później już wszystkie gołębie razem są oblatywane. Początkowo są oblatywane wieczorem, tak żeby uniknąć zbyt dużych odlotów od gołębnika. W kolejnych tygodniach, gdy już dobrze się rozlatają, dobrze się zadomowią i oswoją z otoczeniem, są wypuszczane codziennie rano na około dwie trzy godziny, tak żeby, żeby były oblatywane i, i są wszystkie codziennie rano wyganiane, tak aby uniknąć tego, że, że niektóre gołębie nie latają czy, czy nie znają otoczenia gołębnika. Bardzo dziękuję i życzymy udanych lotów.